Lilo i Stitch to bez wątpienia jedna z najbardziej znanych i lubianych animacji Disneya. Historię dziewczynki pochodzącej z Hawajów i jej kosmicznego przyjaciela pokochali widzowie na całym świecie. Nie dziwne więc, że w erze live action Disney wziął się za reboot także i tej historii. Dlatego dziś z okazji premiery filmu live action Lilo i Stitch przychodzę do was z 6 ciekawostkami związanymi z tą produkcją. Na początku proszę was o zasubskrybowanie kanału, zostawienie łapki w górę oraz o odwiedzenie moich social mediów. Linki w opisie. A teraz zaczynamy. Daveigh Chase, czyli aktorka, która dubbingowała Lilo w oryginale, zagrała także w filmie The Ring, w którym wcieliła się w postać kultowej Samary Morgan. Co ciekawe, obie te produkcje miały premierę w 2002 roku. Postać agenta Bombla inspirowana była Marcellusem Wallace'em, czyli jednym z bohaterów filmu Pulp Fiction. Zarówno w Wallace'a, jak i w agenta Bombla wcielił się ten sam aktor, Ving Rhames. W pierwotnej wersji filmu w jednej z końcowych scen, chcąc uratować Lilo, Stitch, Nani, Pleakley i Jumba porywają samolot Boeing 747. Jednak po atakach z 11 września scena ta została zmieniona i w filmie zamiast samolotem bohaterowie lecą statkiem kosmicznym. Podczas sceny w schronisku, gdzie znajduje się Stitch, na dokumencie adopcyjnym widnieje nazwisko Susan Hegarty. Jest to imię i nazwisko aktorki, która podkładała głos pracownicy schroniska. Soundtrack pierwszej części filmu zawiera w sobie 7 piosenek Elvisa Presleya, którego główna bohaterka animacji Lilo jest wielką fanką. Żaden inny film, licząc również te, w których Elvis sam wystąpił, nie liczyły takiej liczby jego utworów. Początkowo wersja live action Lilo i Stitch miała być skierowana jedynie na platformę Disney+. Jednak pod koniec zeszłego roku twórcy poinformowali, że wbrew pierwotnym planom film będzie emitowany w kinach. Jeśli film Ci się podobał, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę i zasubskrybowaniu kanału. To na dzisiaj tyle i do następnego. Cześć!